Witajcie, kochane dziewczyny, w tę pierwszą wrześniową sobotę. Wróciłyśmy większość z nas po urlopach do pracy, wypoczęte, szczęśliwe, zadowolone, a jednak bardzo często pełne jakiegoś strachu, obaw i lęku. Pamiętam, że bardzo często się bałam. Byłam taką osobą, która wszystkiego się boi. Gdy po wakacjach wracałam do pracy, bardzo bałam się tego wszystkiego, co mnie może spotkać. Bałam się nieznanego, bałam się sytuacji, które mogą się wydarzyć. I bardzo często pogrążałam się w tych sytuacjach. W tym roku myślałam, że coś takiego mnie nie spotka, dlatego że przez całe wakacje mocno trwałam przy Jezusie, mocno trzymałam się Słowa Bożego. A jednak po pierwszym dniu w pracy w nocy nie mogłam zasnąć. Gdy zaczęłam się zastanawiać nad tym, czego tak naprawdę się boję, nie umiałam sobie odpowiedzieć na to pytanie. Dlatego, że nasz strach bardzo często jest irracjonalny. Badania wykazały, że 40% rzeczy, o których się boimy, nigdy się nie wydarzy. 30% dotyczy sytuacji, które miały miejsce dawno temu i które już się nie powtórzą. 12% rzeczy, o których się boimy, są to rzeczy, które dotyczą innych ludzi, nie dotyczą w ogóle nas. 10% sytuacji, przed którymi czujemy lęk, to choroby, które są znane bądź też nieznane. I tak naprawdę tylko 8% rzeczy może nam się tak przytrafić. Dźwigamy bardzo często na swoich barkach ogromne brzemię, jarzmo jakiejś sytuacji, które sobie wyobrażamy, a które nigdy się nie przytrafią. I boimy się czegoś, co nigdy nie będzie miało miejsca. Źródłem wszelkiego strachu jest diabeł. To on napędza tę machinę strachu. Jemu zależy na tym, żebyśmy były odarte z takiego prawdziwego pokoju, a żebyśmy żyły właśnie w takim strachu i lęku. W drugim liście do Tymoteusza, w pierwszym rozdziale, w 7 wersie czytamy takie słowa. Bóg bowiem nie dał nam ducha lęku, lecz mocy, miłości i trzeźwego myślenia. To diabeł jest źródłem wszelkiego strachu i on jest ojcem strachu. Natomiast w Jezusie mamy miłość, która uwalnia nas od wszelkiego lęku. Jezus jest pełen mocy, ale też uczy nas, jak mamy trzeźwo myśleć i stanąć do walki ze strachem. W Ewangelii Marka została opisana sytuacja, kiedy Jezus idzie do przełożonego synagogi, do Jaira, którego córeczka jest ciężko chora. Gdy dochodzi do jego domu, okazuje się, że córeczka umarła. I przed domem spotyka Jezus pełno osób, które zawodzą, które głośno płaczą. Jezus wtedy mówi takie słowa do tego przełożonego synagogi.
do Jaira: nie bój się, tylko wierz. A do tych płaczących mówi: czemu robicie zgiełk? Dziewczynka nie umarła, tylko śpi. Te słowa, czemu robicie zgiełk, czemu płaczecie, można przetłumaczyć, czemu robicie wiele hałasu o nic. Tak naprawdę nic się nie wydarzyło, dziewczynka śpi, a wy płaczecie i zawudzicie. Tak właśnie działa bardzo często strach. Wyolbrzymiamy go, diabeł go wyolbrzymia w naszych oczach. On jest mistrzem robienia wielkiego hałasu o nic, dlatego mówi się, że strach ma wielkie oczy. Często ten strach urasta w naszych oczach do tak wielkich rozmiarów, że wydaje nam się, że nie jesteśmy w stanie go pokonać i staje się nawet większy od mocy potężnego Jezusa. Dzisiaj żyjemy też w takiej sytuacji, kiedy jutro jest niepewne, kiedy nie wiemy, co się wydarzy, kiedy wszystkie media bombardują nas kulturą strachu i mówią: bój się. Włączamy telewizor, internet, Facebook, wszędzie słyszymy o różnych takich nieciekawych sytuacjach, które napędzają kulturę strachu. Dzisiaj chciałam Cię zachęcić do tego, żebyś podjęła wyzwanie, przede wszystkim, żebyś wyłączyła telewizor i te wszystkie media, które nakręcają cię właśnie, które pobudzają, które potęgują twój strach. Ale też, żebyś zmierzyła się z tym strachem. Do ciebie należy wybór. Czy ulegniesz strachowi, czy jednak powiesz jemu nie i wytoczysz mu walkę. Bóg dał nam ducha trzeźwego myślenia i dał nam też tarczę wiary, którą możemy odeprzeć wszelkie pociski, pociski złego, pociski diabelskie, które diabeł właśnie kieruje w naszą stronę, mówiąc: bój się. Ale też dał nam miecz Słowa Bożego. Słowem Bożym odeprzesz wszelki strach. Ja właśnie tak zrobiłam. Wtedy, gdy poczułam taki potężny strach, zaczęłam głośno ogłaszać nad sobą Słowo Boże, które mówi o tym, że mam się nie bać, bo Bóg jest po mojej stronie. I do tego chciałam Cię dzisiaj zachęcić, żeby nie poddać się strachowi, ale właśnie głośno ogłaszać Słowo Boże. Teraz chciałabym się pomodlić pierwszą modlitwą i zachęcić właśnie do tego, żeby ogłaszać, proklamować Słowo Boże, które mówi o pokoju, które mówi o tym, że Bóg przygotował nas do szczęścia, do tego, żebyśmy były szczęśliwe, żebyśmy żyły w pokoju. Kochany tatusiu w niebie, ja przepraszam Cię za każdą sytuację, za każdą okoliczność, kiedy ulegałam strachowi, kiedy zapominałam o Twojej potężnej mocy, zapominałam o Twojej miłości, o tym, że w Tobie jest moje zwycięstwo i w Tobie jest spokój, a pogrążałam się w strachu i pozwalałam, by ten strach mnie paraliżował. Ja teraz, Panie, biorę do swojej ręki tarczę wiary, którą będę odpychać wszelkie pociski złego, które są kierowane w moją stronę i mówią: bój się. Ja modlę się teraz, Panie, o każdą dziewczynę, o każdą kobietę, która staje do tej modlitwy razem ze mną, Panie, ja razem z nimi chcę, Boże, ogłaszać Twoje słowo, które jest pełne dobrych obietnic na temat pokoju dotyczących nas wszystkich. I Panie, chcę ogłaszać nad sobą i nad każdą z nas słowo z Jana, 14 rozdziału. Pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Daję wam go inaczej niż daje świat. Nie ulegajcie trwodze, nie bójcie się. Kolejne słowo z Mateusza 14:27. Lecz Jezus zaraz ich uspokoił, odwagi przemówił. To ja jestem, nie bójcie się. Mateusz 8:26. A on rzekł do nich: czemu jesteście bojaźliwi, małowierni? Potem wstał, zgromił wiatr i morze i nastała wielka cisza. Psalm 118. Nie umrę, ale będę żył i opowiadać będę dzieła Pana. Izajasz 41. Nie bój się, bom ja z tobą, nie lękaj się, bom ja Bogiem twoim. Wzmocnię cię, a dam ci pomoc, podeprę cię prawicą sprawiedliwości swojej. 2 Tymoteusz 4,18. Wyrwie mnie Pan ze wszystkiego złego i zachowa dla Królestwa swego niebieskiego. Jemu niech będzie cześć i chwała na wieki wieków. Amen. Ja ogłaszam Twoje słowo w imieniu Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Amen. Niech ono stanie się prawdą, niech będzie pełne mocy i niech odpiera wszelkie pociski złego, niech odpiera i niszczy wszelką diabelską moc. Amen. Jeżeli nie zmierzysz się ze swoim strachem, nigdy nie będziesz mogła wieść zwycięskiego życia, które przygotował dla ciebie Bóg. Nigdy nie będziesz mogła podjąć ryzyka do tego, żeby iść do przodu, żeby podejmować nowe wyzwania i żeby tak naprawdę żyć właśnie w zwycięstwie i w takiej pełni. A takie życie Bóg dla każdej z nas przygotował. Dlatego nie możesz poddać się strachowi. Odwaga to nie jest taki stan, kiedy w ogóle nie czujemy żadnego strachu, ale to taka sytuacja, kiedy boimy się, a mimo wszystko ufamy Bogu i robimy kroki wiary, przezwyciężamy nasz strach. Chciałabym, żebyś zapamiętała sobie takie trzy ważne zdania, które będą ci pomagały wtedy, gdy będziesz czuła strach, będą ci pomagały, jak ten strach przezwyciężać. Pierwsze zdanie pochodzi z Ewangelii Mateusza 28 rozdziału, kiedy Jezus powiedział do swoich apostołów: oto ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata i dana mi jest wszelka władza.
Powtarzaj sobie to słowo. Jezus jest, to zdanie, Jezus jest ze mną i dana mu jest wszelka moc. A to zdanie pomoże ci przezwyciężyć każdy strach. Gdy Jezus mówił to zdanie do apostołów, powiedział, że mają iść na cały świat głosić Ewangelię. Było to dla nich zupełnie nowe wyzwanie, dlatego że Jezus tak naprawdę nie przekraczał nigdy granicy Izraela. On nie chodził za granicę swojego kraju, żeby mówić o sobie, żeby uzdrawiać, a jednak takie zadanie dał apostołom. Było to dla nich zupełnie coś nowego. Na pewno nie raz musieli przezwyciężać w sobie strach, ale jednak dzięki nim Ewangelia rozprzestrzeniła się na cały świat. Dzięki temu, że pamiętali, że Jezus jest z nimi i On ma wszelką moc do tego, żeby pokonać każdy strach. Drugie zdanie, które chciałabym, żebyś zapamiętała, to to, że Bóg jest z tobą wszędzie. Bóg nie jest tylko Bogiem wyżyn, ale również Bogiem najgłębszego dna. W Księdze Powtórzonego Prawa czytamy takie słowa w 33 rozdziale, 27 wersie. Wieczny Bóg jest bezpiecznym schronieniem. On odwiecznie wyciąga w dół swoje ramiona. Boże ramiona podtrzymują cię, gdy jesteś na samym dnie. Bóg nie jest tylko Bogiem wyżyn, ale wtedy, gdy jesteś w jakiejś skrajnej depresji, w skrajnym dole, w skrajnej rozpaczy, być może upadłaś na samo dno, to Boże ramiona, pamiętaj o tym, że one są jeszcze niżej, że nigdy nie upadniesz tak nisko, by nie było tam Bożych ramion, które będą cię podtrzymywać, które nie pozwolą, byś całkowicie się roztrzaskała. Pamiętaj o tym, że Bóg jest Bogiem najgłębszego dna i On jest z tobą wtedy, gdy jesteś w największym dole. I trzecie zdanie, które warto byłoby, żebyś sobie zapamiętała, to to, że dana ci jest miara wiary. W liście do Rzymian jest napisane, że każdemu z nas jest dana miara wiary. I ty również otrzymałaś wiarę do tego, żeby przeciwstawić się wszelkiemu strachowi. Otrzymałaś wiarę do tego, żeby przeciwstawić się wszelkim myślom o strachu i wszelkiemu strachowi, który cię dopada, za pomocą właśnie swojej wiary, wierząc w to, że Bóg ma wszelką moc, Bóg jest mocniejszy od największego strachu, od największej, najgorszej sytuacji, w której się znalazłaś, a Boże ramiona podtrzymują cię nawet wtedy, gdy wydaje ci się, że już niżej nie mogłaś się znaleźć, gdy już niżej nie mogłaś upaść. Masz wiarę do tego, żeby w tej sytuacji walczyć i ogłaszać Boże Słowo, żeby w tej sytuacji prowadzić życie zwycięskie.
W każdej sytuacji, gdy dopada cię strach, bo dowiedziałaś się o jakichś złych wynikach badań, bo okazało się, że straciłaś pracę, bo okazało się, że zawiódł cię najlepszy przyjaciel, straciłaś go, bo okazało się, że twoje małżeństwo się rozpada, bo okazało się, że z twoimi dziećmi dzieją się jakieś niedobre rzeczy i ulegasz strachowi, nie wiesz, co masz zrobić, dopada cię właśnie taki irracjonalny strach. Powtarzaj sobie 3 zdania. Jezus jest ze mną i dana mu jest wszelka moc do tego, żeby podjąć walkę i nie poddać się strachowi. Bóg jest ze mną nawet na samym dnie. Jego mocne ramiona podtrzymują mnie. Dana mi jest miara wiary do tego, żeby odeprzeć wszelkie pociski nieprzyjaciela, żeby odeprzeć wszelki strach i prowadzić życie w zwycięstwie. I chciałabym się teraz pomodlić i podziękować Bogu. Ja dziękuję Ci, Ojcze, dziękuję Ci, mój Tato, za to, że nigdy nie jestem sama, za to, że Twoje ramiona są ze mną i podtrzymują mnie, nawet wtedy, gdy upadnę na samo dno, Boże, to tam Ty już jesteś, Boże, Ty nie pozwolisz, żebym się roztrzaskała, ale Twoje ramiona chronią mnie i łapią właśnie wtedy, gdy wydaje mi się, że już spadłam bardzo, bardzo nisko. Ja dziękuję Ci, Jezu, że Ty jesteś ze mną zawsze, w każdej sytuacji, że nawet w tej najtrudniejszej sytuacji, w której jestem, gdy dopada mnie wielki strach, to Ty, Jezu, tam jesteś ze mną i Tobie dana jest wszelka moc. Nie ma nikogo, który byłby mocniejszy od Ciebie. Żadna sytuacja, żaden strach nie jest mocniejszy od Ciebie, Panie, bo Tobie jest dana wszelka moc do tego, żeby walczyć ze strachem, do tego, żebym ja mogła się jemu oprzeć, żebym ja prowadziła życie zwycięskie z dala od strachu, w miłości, Panie, bo prawdziwa miłość uwalnia, uwalnia od wszelkiego lęku i od wszelkiego strachu, Boże, bo strach kojarzy się z karą, a prawdziwa miłość usuwa, usuwa wszelki lęk, Panie. Ja dziękuję Ci za wiarę, którą mi dałeś, za to, że mogę wierzyć w to, że Twoje słowo jest prawdą i że Twoje słowo jest ostrzejsze niż miecz obosieczny, że Twoim słowem zwyciężam i gdy przeciwstawiam się strachowi Twoim słowem, to on ucieka. Tak jak powiedziałeś, Panie, przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie on od was. I ja wierzę, Panie, w to, że gdy przeciwstawiam Twoje słowo wszelkiemu strachowi, to on ucieka ode mnie i nie ma władzy nade mną. I ja za to wszystko Ci dziękuję, Ojcze. Dziękuję Ci, kochany Tato, w imieniu Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Amen. Jak radzisz sobie ze strachem? Dokąd idziesz, żeby poczuć się bezpiecznie? Czy szukasz ukojenia w jedzeniu, czy w alkoholu, czy też bierzesz leki psychotropowe, czy może idziesz do psychiatry, czy też na zakupy, żeby lepiej się poczuć?
Wiele kobiet wpadło w straszne nałogi, żeby uciec przed strachem. Wiele stało się pracoholiczkami, inne zakupoholiczkami, inne przesiadują przed internetem, przed telewizorem, czy też uciekają w książki po to, by tylko uciec przed otaczającą rzeczywistością. Tak naprawdę jest to ucieczka przed strachem. Biblia opisuje wspaniałe miejsce, które przygotował dla nas Bóg. Jest to cień Wszechmocnego. Ten cień Wszechmocnego i to miejsce, które niezwykłe schronienie, które ma dla nas Bóg, gdzie tak naprawdę tylko tam możemy poczuć się bezpiecznie. To schronienie zostało opisane w Psalmie 91. Ten, kto mieszka pod osłoną Najwyższego i nocuje w cieniu Wszechmocnego, zwraca się do Pana. Moje schronienie i moja twierdza. Nazywa go swoim Bogiem, bo mu ufa. Tak, On wybawi cię z sideł ptasznika i ochroni przed zgubną zarazą. On okryje cię swymi piórami, pod swymi skrzydłami zapewni schronienie, a Jego wierność będzie ci tarczą i puklerzem. Psalm ten został napisany przez Mojżesza. Wtedy, gdy Izraelici tułali się po pustyni przez 40 lat i tylko cień namiotu był dla nich schronieniem przed upałem. Żeby jeszcze bardziej zrozumieć, czym był ten cień Najwyższego, należy poznać, jaka była zasada, jaka zasada panowała u Izraelitów dotycząca gościnności. Otóż, jeżeli na przykład zdarzyłoby ci się zabłąkać na pustyni i zgubić, poczuć się jakoś niekomfortowo, wystarczyłoby, że poszłabyś do takiego obozu Izraelitów, pociągnęła za sznur ich namiotu i zasada gościnności, która u nich obowiązywała, nakazywałaby Izraelitom przyjąć cię pod swój namiot i zapewnić ci schronienie, zapewnić ci nawet za cenę swojego życia bezpieczeństwo, wyżywienie i dobre samopoczucie. To było dla nich bardzo ważne. Dlatego Izraelici doskonale rozumieli, czym jest schronienie w cieniu Najwyższego, w cieniu Jego namiotu. Wiedzieli, że tylko tam, tak naprawdę w cieniu Najwyższego mają zapewniony dobrobyt, bezpieczeństwo, radość, szczęście i to wszystko, czego się obawiają, pokój, przede wszystkim pokój. Cień Najwyższego to obecność Jezusa. W nim mamy błogosławieństwo, zdrowie, łaskę i pokój. Ale nie wystarczy tylko od czasu do czasu tam wpadać wtedy, kiedy drżymy ze strachu i strasznie się boimy. Zachęcam Cię dzisiaj do tego, żebyś zamieszkała w tym cieniu Najwyższego. Tak jak jest napisane w Dziejach Apostolskich w 17 rozdziale. W Nim żyjemy, w Nim poruszamy się i jesteśmy. W Nim bądź, ogłaszaj Jego obecność, ogłaszaj, że przebywasz w obecności Jezusa. Ogłaszaj Jego obecność tam, gdzie jesteś. Nie skupiaj się na strachu, ale skup się na Jezusie. Skup się na Jezusie i na Jego obecności, a wtedy strach od ciebie ucieknie. Kolejna zasada, żeby przebywać w cieniu Najwyższego, w obecności Jezusa, to dziękuj Mu. Jeżeli będziesz Mu dziękowała za wszystko to, co masz od Niego, za to, że budzisz się i On jest przy tobie, za to, że dał ci łaskę wiary, za to, że w Nim możesz żyć, w Nim możesz się poruszać i w Nim możesz być, za to, że On ma wszelką władzę i wszelką moc, za to, że Boże ramiona są z tobą na samym dnie nawet, to zobaczysz, że diabeł od ciebie zacznie uciekać. Zobaczysz, że zostaniesz przeniesiona z miejsca strachu właśnie w miejsce obecności Jezusa, gdzie czeka cię pokój, radość i błogosławieństwo. Kolejna rzecz, żeby przebywać w obecności Jezusa, stań się cieniem dla innych. Być może wokół ciebie są ludzie, którzy błąkają się po pustyni swojego życia. Pozwól im pociągnąć za sznurki twojego serca. Otwórz przed nim swoje serce, by pokaż im, powiedz im o wolności, która jest w Jezusie, o błogosławieństwie. Podziel się, że sama zostałaś uwolniona od strachu, uwolniona od takiego potężnego brzemienia, które było na tobie. Opowiedz o tym. Powiedz im, w jaki sposób Jezus uwalnia, w jaki sposób mogą oni schronić się w cieniu Najwyższego. Jeżeli zaczniesz o tym opowiadać, to zobaczysz, że sama zaczniesz chodzić w wolności, ale też udzielisz tej radości i przyczynisz się do tego, że ktoś zostanie również uwolniony. I ostatnia modlitwa już. Chciałam podziękować za to, że właśnie możemy kroczyć w obecności Jezusa i za tę obietnicę, która jest w Psalmie 91. Kochany Tato w niebie, ja przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa dziękuję Ci za tę wspaniałą obietnicę, która jest w Psalmie 91. Za to, że kto przebywa w Twojej obecności, w Twoim cieniu, może mówić do Ciebie, ucieczko moja i twierdzą, może ufać Tobie, Panie, i Ty chronisz nas, zabezpieczasz przed jakimkolwiek strachem. Żaden strach nas nie dotyka, żaden strach nas nie dopadnie, nawet jeżeli będzie nas dopadał, Panie, to mamy moc do tego, żeby go odeprzeć. Ja dziękuję Ci, Panie, za to, że mogę kroczyć w Twoim cieniu, za Twoją cudowną obecność. Dziękuję Ci, Panie, za to, że mogę się stawać cieniem dla innych, za to, że mogę ogłaszać wolność, która jest w Tobie, za to, że mogę ogłaszać i wnosić pokój, Panie, bo powołałeś nas do tego, żebyśmy były tymi, które wnoszą pokój. Za to, że Boże, Ty nie jesteś tym, który przywodzi do jakiegoś strachu, ale Ty jesteś tym, który pozwala nam uniknąć tego strachu. Ja, Panie, chcę patrzeć na Ciebie. Ja nie chcę patrzeć, Panie, na wszystkie powody, które są wokół, których mogę się bać, przyczyny, ale chcę patrzeć na Ciebie i w Tobie odnajdywać wolność, w Tobie odnajdywać ukojenie, w Tobie odnajdywać pokój. I dziękuję za to wszystko, Ojcze, przez swojego Syna Jezusa Chrystusa. Amen. Kochane dziewczyny, na zakończenie krótko, pamiętajcie o tym, żeby się nie skupiać na strachu, ale na Jezusie i na Jego Słowie, żeby odpychać wszelki strach, żeby wziąć tarczę wiary, ale też właśnie miecz Słowa Bożego. Słowem Bożym pokonacie wszelki strach. Pamiętajcie o tym, że Jezus jest z wami i że On ma wszelką moc do tego, żeby zwyciężyć strach. Pamiętajcie o tym, żeby chronić się w cieniu Najwyższego, w obecności Jezusa. Pamiętajcie o tym, że nigdy nie będziecie na takim dnie, gdzie nie byłoby ramion Wszechmocnego Boga, który was podźwignie. Z tym was zostawiam dzisiaj. Do następnej soboty. Wszystkiego dobrego, błogosławię wam w imieniu Jezusa Chrystusa. Pa, pa.